Yy, przepraszam, że w taki sposób się o tym dowiadujecie. Mam na myśli o to, że dzień przed zmienieniem konta po prostu się o tym dowiadujecie. Ale nadal będę nazywać się Morionka, ale po prostu będę na innym koncie. Yy, Mam nadzieję, że w opisie będzie link do mojego nowego kanału. Mam nadzieję, że go tam dam, yy, ten link. No i no. <laughs> Jakby to powiedzieć. Czekać, czy można powiedzieć, że to mój nowy kanał, skoro to jest. Będę stara ja, stary ten. Jak to się nazywało? Stary sposób mojego nagrywania. <laughs> Nie przejmujcie się tym. Pa!